Siedzimy na głuchej wsi podlaskiej.
Nie jeżdżą, nie jeżdżą, nie jeżdżą traktory.
Nie jeżdżą traktory, krowy zaglądają w okna. Nie ma pogody ładnej, ale za to jest ciepło, bo podłożyliśmy do pieca. Co dobrego może z tego wyniknąć, że siedzimy i zajmujemy się sztuką?
Tworzymy dźwięk, nagrywamy, miksujemy.
Czy pandemia ma takie naprawdę dobre strony? Dla mnie, dla ciebie, dla tego, co robimy. Tak patrząc od środka, z serca kuchni, w której siedzimy.
Ma dobre strony. Cisza, spokój. Miksujemy, edytujemy.
Czy sztuka nas może ocalić z tego nastroju, z tych emocji, z tego narastającego chaosu?
Oczywiście, że tak.
Linia dźwięku?
Oczywiście, że tak.
Wielodźwięku?
Oczywiście, że tak.
Czy nie wyjdzie, to się nabijamy się, ja nie wiem.
Czekaj, nie no. Pierwsze było poważne, drugie średnio, a trzecie już mniej poważne.
Tak, tak. A tam mówię, a tam mówię takie poważne rzeczy.
Trzecia odpowiedź. No właśnie, ale ja jestem niepoważny ogólnie.
Poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Niepogodna jesień, raczej kiepska aura, pandemia się nie uspokaja, taka jest sytuacja teraz. Dobra strona pandemii to jest to, że siedzimy na dalekiej wsi, gdzie jest cicho, gdzie jest spokojnie, siłą rzeczy, gdzie jest kuchnia i piec.
Kaflowy.
To jest ważne. Mamy małe studio drewniane.
Nie do końca, bo komputer nie jest drewniany.
Ale wszystko przed komputerem.
To prawda. Boże, ale przed chwilą mieliśmy książkę o tym, żeby... Że... Już nie zrobimy tego tak do końca.
Nie zrobimy tego. Jak się czujesz, Wojciechu?
Dziękuję, dobrze.
Ja też dobrze. Co tu robisz?
Nagrywam z tobą.
Ja też z tobą nagrywam. To dobrze. Czy pandemia w związku z tym ma taką dobrą stronę, że możemy się skupić i mieć więcej czasu na to, co robimy, gdy robimy razem?
Tak właśnie się dzieje teraz. Nagrywamy, siedzimy razem, pali się w piecu, robimy książkę, robimy muzykę. Wszystko to, co jest dźwiękiem.
Dźwięk nas ocali?
Oczywiście, już to robi.